Dzisiaj testujemy restaurację po rewolucjach Magdy Gessler. Jeśli chodzi o samo wnętrze, to było naprawdę ładnie i tak dość klimatycznie.
Ocenka rosołu. Taki inny, co nie? Jest taki kwaśny, w sensie nie, że ale taki specyficzny smak.
No tak, ale
Rosół całkiem spoko. Ma jakiś taki specyficzny smak, ale powiedziałabym, że 7, 8 na 10 jest spoko. Trochę inny, ale może ta nazwa staropolski oznacza, że on po prostu ma być jakiś inny. Moim zdaniem spoko i czuć mięso. I zabrałam sobie taką herbatkę rozgrzewającą i jest mega fajnym takim kuflu, bo jest duża. Więc też mega plus.
A jeśli chodzi o takie dania główne, zabraliśmy placki i roladę.
Dobre.
tak.
Tobie smakuje?
No.
Rolada? Mega dobra. Jak dla mnie placki dobre, jedynie taki minus, że były trochę zimne. No moim zdaniem takie letnie, ale na granicy z zimnym. Może mi się wydaje, więc no trochę słabo, ale sos mega spoko, naprawdę bardzo dużo cebulki, wiem, że nie każdy lubi. I powiedziałabym, że takie 9 na 10, gdyby były ciepłe. Jeśli chodzi o tą herbatę, mega spoko, ale jest dość sporo goździków, ja akurat lubię, ale nie były wbite w pomarańcze, grejpfruta, więc to trochę minus, no bo się źleje. I zobaczymy jeszcze te sałatki, surówki. Czy na poziomie Magdy Gessler? Dobre i świeże, nie jakieś wow, ale spoko.
I jak ja byłam, to była taka mega miła pani, pani Kasia, więc jeśli chodzi o kelnerów, to ona jest top. Więc jeśli chodzi o całokształt, dla mnie jak najbardziej spoko i na pewno wrócę.